Hej! Pokażemy Ci, co mamy na Wydziale Inżynierii Mechanicznej.
Mamy halę, gdzie testujemy oraz sprawdzamy wszystko, co związane z naszymi pojazdami.
A tu mamy halę, gdzie studenci uczą się obróbki metali i obsługi różnych maszyn z nimi związanych.
Tutaj mamy strefę, gdzie razem ze znajomymi z kierunku odpoczniesz oraz przygotujesz się do zajęć.
Tu zrelaksujesz się po ciężkim kolosie.
Tutaj natomiast mamy miejsce, gdzie dobrze zjecie i wypijecie pyszną kawę. Zapraszamy na nasz wydział!